Siema, jestem Marek. Dzisiaj unboxing nowego dodatku do Euro Trucka. Takiego. Jest prześwietlony D A F jak jedzie. Nie wiem gdzie. Nie wiem gdzie, kurwa. Do Turcji chyba. Jedź. Do Stambułu jedziesz. Nic tu. Jak kogoś interesuje, w środku tutaj nic nie ma ciekawego. Tylko kot tutaj jest. I tak on jest, kurwa, zużyty. Tutaj jak płyteczka. Kogo to powinno interesować? Wymaga gry podstawowej. To wiadomo. No wiadomo, że wymaga podstawowej gry. Dodatek do Morza Czarnego. Czy nowe państwa ma Rumunię, Bułgarię i Turcję. I to by było na tyle, że filmik wam spodobał. Dobijemy dziesięć łapek i ze siema siema.